Proszę, to jest moja, moja rogalka. Ale jeszcze zmienia szybko ten grę. Tylko ja nie mam builda pod tą, pod Ashawę. Tam raczej jakiś single target to... A nie mam, bo w sumie zabijałem teraz jakieś gówno, ale muszę iść się szybko naprawić. Diablo I V to moja ulubiona część, tak, moja też. Moja również. Travel to Kyovashad. Dawaj do mnie na par, na pa, do party, a to jakiegoś invite'a musisz mi dać. E, czy ja mam dźwięk? Będzie okej chyba dźwięk, tak mi się wydaje. Możemy jeszcze dać master głośniej, żeby muzyka była głośniej i ciszej efekty trochę. Okej, jak tu się w ogóle akceptuje invite'y? Request to join party, o. Offline jesteś? A, no tak, ja jestem... Appear as offline. A, dobra, weszło. Pójdę tak, w takim buildem, tylko muszę się naprawić szybko. Poszedłem przed tym, ee, przed streamem, zrobić sobie tutaj Core Dragon, mimo tego, że jest, w becie jest maksymalnie dwudziesty level, ale to jest zone na trzydziesty level i to są same moby z trzydziestym levelem. Zrobiłem to, kurwa. Męcząc się, chuj, po wielu śmierciach. To najgorsze jest to, że poleciał mi rzeczywiście loot na dwudziesty drugi, dwudziesty siódmy, dwudziesty drugi, dwudziesty drugi, dwudziesty drugi, dwudziesty drugi. Więc, yy, no, fa fajne itemy, ale kurwa nie dla mnie niestety. Więc trochę smutno z tego powodu. Dobra, zostawię jeszcze te kamienie. Wy tam już jesteście? A wy tu farmicie sobie, to? A tu jest, o, ASHAVA the Pestilent. Coś czuję, że to będzie ciężkie. Jesteśmy na ziemniakach. Na ziemniakach? Co? Którędy stąd będzie mi najszybciej do was dobiec? Ojej, dobrze. Potrzebuję czegoś, co ode mnie nie wymaga zbyt dużo skilla. Na, na, na chwilę chociaż. Gra, w którą mogę grać jedną ręką. A, na ziemniakach na Discordzie. Znaczy ja się nie wstydzę, tylko pamiętajcie, że ten, żebyście byli też grzeczni, nie? Pot- potwierdźcie mi na czacie, że będziecie grzeczni, bo ja nie chcę bana po prostu <laughs> dostać. Będziemy grzeczni, okej. Okej. To wejdziemy do chłopaków na Discorda.
Siema.
Jo.
Elo.
Czekaj, utnę. O.
Last bossa bijemy w dungeonie, już tam idziemy na nią.
Dobra, to jeszcze dwanaście minut, więc...
Przejdziemy za...
Nie ma legendy.
Poczekaj, to zaraz ściszę grę, żeby was było słychać.
Jak masz...
Cześć, czat!
No, siema wszystkim. Jak masz jakiś gear pod Poison Resistance, to, to się opłaca.
Nie mam żadnego.
Chyba.
Wszystko zostało wyjebane.
No i git, to stój jak najbardziej daleko i bij bossa.
<laughs> Znaczy najgorsze jest to, że mój puncture, mój ten vulnerability zakładacz, chociaż zakładam, że może ktoś inny będzie vulnerability zakładać.
Ja mogę zakładać. Nie ma problemu.
Jest takim midrange'em raczej.
Wycis... Wyciszyć stream.
A my i tak tam musimy iść.
Tak, do Ashawy.
Brawo ja.
A ten boss się respi tylko raz o tej godzinie, czy
Nie,
Co trzy godziny.
przez, nie wiem. A ja wiem, ale chodzi, to wiem, że co trzy godziny.
osiem.
Ale chodzi mi, że tylko raz?
No jak nie zabijemy, to game over, tak.
Aha, czyli jest jedna próba?
Tak, i my, na, my ledwo do połówki H P doszliśmy.
Okej. Okay.
Ale mieliśmy tylko dziesięć osób. Jak nie mniej.
I tak to robi za dywan.
Ale on chyba i tak się skaluje. Im więcej jest ludzi, tym więcej ma H P, nie? Czy nie?
No. Chyba tak.
Yeah.
Jak w WoWie.
Jeden ro-, jeden rogal zabił go już solo.
No to widziałem. Znaczy widziałem na poprzednich tych betach.
No to właśnie on.
Siema, co tu robisz?
Yo. Klikam sobie. Tylko że mam build pod single target, <laughs> więc...
Nie przejmuj się, ja mam pod A O E. <laughs> Ło, rondela.
Co wam się stało?
Itemy jak w D dwa. Nie wiem.
Nawet lepsze rękawiczki poleciały. Dobra, co, idziemy tam? Czy, czy tu?
No, możecie się na, e, wrócić do miasta i tepnąć na mój portal, bo już jestem prawie na miejscu.
Mhm. O.
No i tak jeszcze dziesięć minut. Bo on się równo o dwudziestej pierwszej pojawi, nie? Ona. O, to jest ona czy on?
Nie wiem.
Sugerując, że jesteśmy w Polsce i mówmy po polsku i na końcu jest A, to ona.
Tak jak Kuba.
No tak, Kuba to też najbardziej męskie imię.
Tak, dokładnie.
Pozdrawianie, <laughs> pozdrowienia dla Bulbiego.
<laughs>
Siedem osób jest, czyli z nami będzie dycha.
No nie, mało. Jakie kurwa, tak jak Kuba.
A nie, jedenaście.
<laughs> Uzyw ma na imię Kuba. Już wszyscy wiedzą teraz.
No i ma najbardziej męskie imię, powinien być z tego dumny.
<laughs> Kuba i to też ma na imię Kuba? Hmm, kto by się spodziewał. <laughs>
Dobra, ale Kuba to uznajmy, że zdrobnienie.
N- nie spodziewałbym się. Zawsze mów- możemy mówić Jakub.
Robimy jeszcze to, czy nie?
Właśnie.
Mamy dziesięć minut.
Ale też to możemy zrobić. Tylko chyba cztery osoby potrzebujemy do tego.
Ja już stoję się, bo idę, w
Ja to możemy, ja co solo robię przecież to.
Tak?
No, pewnie. Jak jedno się zrobi, to wchodzisz na drugie i...
No dobra.
idę do was, bo mi tam legenda dropi, ja miałem fajkę przygotować.
Mi jeszcze żadna nie dropnęła.
Ja mam dwie, ale wszystkie od Kadali.
Ja to ja mam jedną od kadalki, znaczy to nie jest kadala <laughs> nawet.
Jak nie, to zawsze będzie Kadala, stary.
Mam jedną od kadalki i mam jed... i mam dwie... Nie, jedną od kadalki sprzedałem, spaliłem. A dwie mam z tego questa, co zawsze leci.
Yy, podobno jak wydropi ci legenda i ją zmisujesz, to z automatu leci ci do stasza.
No. Zmień tytuł. To na tyle krótko będziemy grać w Diablo dzisiaj, że już tytułu nie będę zmieniać, bo zaraz wrócimy na ten, na, na Dark Souls.
O, no, ASHAVA trwa trzynaście minut.
Serio?
Mhm.
Mhm.
To dość długa walka. A jak się umrze, to da się podnieść kogoś?
No. Tak, tak, tak.
Tak jest. Da się samemu wskrzesić.
Nie, jak umrzesz, to masz e, respawn zaraz przy walce.
Aha, okej.
A umrzesz wiele razy.
Okej, czyli to, że trzynaście minut trwa walka, tak? I w tym czasie musimy go zabić.
Tak.
Mhm.
Okej.
Dokładnie tak.
Ja myślałem, że wy się wyjebaliście, bo po prostu...
Nie, nie zdążyliśmy go, nie, nie
Bo się wyjebaliście.
Nie, nie.
zdążyliśmy go prze-D P S-ować.
Przez cały czas, jak można było go bić, to zbiliśmy mu pół H P.
Hmm.
Dobra.
Nie widziałem tego wcześniej.
To ja bryby na dwie minuty.
Pierwszy raz tu jestem.
Taka wielka dupa.
No, no. <laughs>
<laughs> Jak będzie wychodził, to jeszcze bardziej to zobaczysz. <laughs>
Giant asshole. Czekaj, co ja mogę jeszcze z moim buildem zrobić, żeby... Bo chodzi o to, żeby mieć jak najwięcej D P S-u, tak?
Eee, tak, ale żebyś jeszcze miał jak unikać, bo on, on działa tak, że co jakiś tam czas on robi takie półkole i robi takiego swipe'a skrzydłem.
I przeżyć w międzyczasie. No, no, no.
Najbardziej singlowy jest właśnie Poison. Chyba, tak mi się wydaje, tak przynajmniej Wudio gra.
Ale chodzi ci po Drogala, tak?
Tak, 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 tak.
No to to wiem, to wiem, dlatego mam poison.
Zmieniam.
Bo biłem bossa, kurwa, na trzydziestym levelu. I to było ciężkie. Core Dragon. Nie opłacało się. Jakbyś miał okazję robić Core Dragon, to yy, nie warto. <laughs> Dostajesz itemy na dwudziesty drugi level, dwudziesty szósty level.
<laughs> Zapomniałem. O.
Więc no, e, tak idealnie na betę.
Ale ja nie rozumiem, dlaczego oni w ogóle zrobili takie coś, że
Siedzę, sram w galerii, nie mam papieru i zaraz zamykają. Co zrobić? Kurde, co ja bym zrobił? Co byś ty zrobił, Magman, jakbyś srał w galerii i by nie było papieru?
yy, najpierw zadzwoniłbym do kumpla, bo pracuję w galerii, więc jak coś, to bym mnie wypuścił.
Dzwoń do kogoś, kto może być w pobliżu. Nawet jak nie pracuje w galerii.
<laughs> Nie no, w sumie to chyba nic, nic ci nie zrobią, Eniu, bo w...
Eh, skarpeta.
raczej... <laughs>
A jak nie, no to chyba ten, no z obsranym wózkiem będziesz na chatę lecieć, stary.
Bo w zasadzie... No.
To ci powiem, no.
Nie no, raczej wypuścić wypuszczą. Oni tam, ochroniarze, jeszcze chwilę zostają, z tego co wiem.
Gdzie jebać. A nie ma osobnej drugiej kabiny na przykład, żebyś chociaż...
Ogólnie każda galeria ma takie drzwi, że jak już ochroniarze ją zamkną, to osoby w środku mogą wyjść, ale nie mogą wejść.
Mm.
No.
A to wiem, bo ten, w sumie no... W sumie jak do kina chodziłem czasem do, do galerii, no to one miały osobne wyjście jakby, że tylko wyjście.
No bo... No właśnie.
Jak się seans dość późno kończył po zamknięciu już wszystkiego. Kurde, a, nie wiem, czy tego punkczura nie zmienić, żeby być jednak dalej.
Seans.
Możesz sobie...
<clears throat>
Może to poszu-, po-, poszukiwanie serca, on po polsku.
Heartseeker.
Ten środkowy, no, Heartseeker. Bo on się wydaje spoko, bo daje ci crit chance'a, nie?
Mhm. We will see. I to ma zasięg. O, halo? Czemu nie mam tego na barze? Ale będę miał mega wolny atak speed z tym. Mam kurwa kuszę. Jest emotka tańczenia?
Mhm. Nie.
W ogóle, ej, właśnie, ej, a, pro, a propos emotek, macie to? Jakie to jest ładne!
To ma każdy.
Serio?
To ma każdy.
Ale to jest zagra zagranie w becie, czy za co?
I ja to... Ja to... Nie.
To jest za pięćset plus.
Za co?
Za pi-, pięćset plus.
Co znaczy?
pięćset plus. Tyle, ile kosztowała legendarna edycja.
Co znaczy? Ja nie mam legendarnej.
No bo na B T każdy to dostał, bo Blizzard, to wiesz, Bobby musi mieć na nowy jacht.
A ja mam.
Znaczy ja mam Deluxa, ale, ale nie tą naj, najdroższą.
To nie będziesz miał. Bo jesteś biedakiem.
Jakbyś kupił najdroższą i zafundował Bobiemu jacht, no to...
Kupiłem tylko wersję za czterysta czterdzieści złotych zamiast za pięćset.
Za tanio.
O właśnie.
Bobby, please.
O właśnie. Ja się ostatnio dowiedziałem, że na Battle kropka necie można w dolarach kupować.
czterysta czterdzieści złotych po przeliczeniu. dziewięćdziesiąt euro. Edycja Deluxe kosztuje Develuch.
No.
czterysta dwadzieścia.
To jest, no...
Ale w dolarach wychodzi taniej, na szczęście.
Bolało, ale bardziej mi bolało kupowanie e, najdroższej edycji Tarkowa.
Jezu, to ty najdroższą... Ojej.
No pewnie, że tak. Która kosztowała sto trzydzieści euro. <laughs> Kurwa. Chyba, ile kosztuje Tarkov? Ile mamy jeszcze czasu? Minuta dwadzieścia. Najdroższa kosztuje... Nie, sorry, sto dziesięć euro. sto dziesięć euro. To jest y, cena netto. Tak przy okazji. I jeszcze przy zakupie dodają ci dwadzieścia trzy procent V A T u. <laughs> Czy Soul of Cinder padł? Nie, robimy chwilę przerwy, bo mnie kurwica strzelała, a akurat się boss za minutę respi w Diablo, który jest e, limitowany czasowo, więc...
Którego też nie zabijesz, więc <laughs> wrócisz sobie.
Ale przynajmniej nie będę, nie będzie cała wina na mnie, tylko mogę zwalić to na was, albo na te randomy, co są koło nas.
Ja nie umieram na tym bossie.
I będziesz pierwszą osobą, która się wyjebie.
Ja się wyjebię pewnie. Ja, ja z nim jeszcze nie walczyłem, nawet nie mam pojęcia. Widziałem jeden filmik, czy dwa filmiki, jak się z nim ludzie, ludzie bili, ale...
Ogólnie najlepiej stać w nim.
No.
W nim?
W nim albo za nim.
W nim. W
Okej.
Mówię ci, to, to jakbyś, jakbyś dużego bossa w Soulsach.
nim albo za nim. Jak robi frontala z wave'em, to daszuj się do środka.
A masz jakieś wolne dziury w biżuterii?
Nie, wszystkie ma zajęte.
W czym?
W biżuterii, bo jak wrzucisz do biżuterii ten, to masz re rezy na poison.
Nie. No mam.
To szmaragdy.
Dobra. Kamerka się oddala.
No dobra. No dawajcie.
Oh shit, here we go again.
Boże, aż dziwnie mi się chodzi. Okej, nie, nie chcę być przed nim.
Ty, jest deps, jest deps.
Jest deps, no. Ten druid bije. <laughs>
<laughs>
Dobre, dobre, to mu wyszło. O kurwa, co to za kum?
To był właśnie frontal i on go
Okej.
No, no, no. Właśnie to jest ten swipe, co ci mówiłem, że skrzydłem wali.
powtarza. Ma melee atak taki jak ten i gryzie.
Kurwa, gryzie.
Młody zostaw, niech ginie.
Uj, ja tu z daleka strzelam.
Później jeszcze robi coś takiego.
<laughs> Nie podchodzę nawet.
Później jeszcze robi coś takiego, że wali skrzydłami do tyłu. I trzeba stać na jego dupsku.
Frontal.
O! Okej. Okay. I died. Ale dziwny kurczak. A. Trochę ta, trochę ta. Ale kurwa, przez to, że jest tak oddalona ta kamera, to ja mam wrażenie, że moja postać się rusza jak kloc w gównie. Kloc w dupie. Okej, no i znowu co, kurwa.
O.
Z Shadow Stepem jest bardzo łatwo tego unikać, ale nie wiem, czy będzie ci łatwiej.
Znaczy ja, ja nawet nie wiem, kiedy on to robi zazwyczaj, to jest... <laughs>
Yy, bierze zamach jakby tym skrzydłem.
Prawym czy lewym?
O, teraz.
O, teraz.
Zależy, w którą stronę kręci.
O chuj. Okej.
Yy, od razu, od razu jak cię trafi, to spamuj poty. Jeden nie wystarczy.
Mhm.
Ja w ogóle nie mam wykupionego maksy <clears throat> maksymalnego leczenia potem, to może być problem.
Co ty gadasz?
Nie, <laughs> nie poszedłem się nauczyć tego, stwierdziłem, e!
Dobrze jest. O nie, musiałem się podrapać po głowie i zginąłem.
No ja jeszcze nie umarłem.
Bogaż O P druidem. To jest to?
Nie, nie gram rogalem przecież.
A, okej. Ty bez kitu.
Ale Aiden awkuje.
Najlepiej być pod nim.
No stary.
A lokal. Ale gość bezczelny awkuje tym druidem.
<laughs> I tak za dużo by nie wniósł.
Do środka.
O, mm, oj, oj.
The blame'em.
Okej. Mnie, mnie poty w ogóle nie wystarczą.
Dobra.
Just level vigor, tak.
Dobrze jest, prawie go mamy.
Już? Ponad dwadzieścia procent zeszło. A minęła tylko minuta.
Ja się trzymam
Nie, nie minuta. To nie jest trzynaście minut na to.
Nie. Jest trzynaście minut, tylko czas idzie od trzynastu minut do tego.
O ja pierdolę.
w dół. Ja się trzymam tipa od Alkaisera. Just don't get hit.
Czyli? A. He!
Ma, mamy drugą fazę, bo już ten, weszły...
To ma fazy jeszcze?
Tak.
Naprawdę?
Tak.
I w drugiej fazie wali skrzydłami do tyłu, czyli najlepiej stać mu na dupie.
Ost- ostat... Ostatnia jest najgorsza. <laughs>
Nie wiem nawet, co robi w ostatnim.
No, mieliśmy ostatnią chyba.
Mieliśmy?
To, jest, to tak skakał, tak. I tego frontala robi zawsze dwa razy. To A O E.
Okej. Good to know.
Czyli nawet jak zauważysz, że jedno robi, to możesz daszować do środka, bo już wiesz, że drugie poleci zaraz za nim.
Mhm. O kurwa, ugryzł mnie.
<laughs> Haha, gryzie.
Kurwa nasrany!
O nie, frontal.
Chuj. Już się chyba cztery razy wyjebałem. O ty chuju dobrze.
<laughs>
Ała, kurwa! Gryzie!
Pamiętasz, jak ci to wysłałem?
Ja pierdolę, stary, jak ty mi to wtedy wysłałeś?
Jezu, to my jeszcze na TeamSpeaku <laughs> siedzieliśmy.
No. Jak ty mi to wysłałeś, to oglądałem to chyba z dziesięć razy z rzędu.
<laughs> Najlepsze jest, że ja też. Ej, ale Deps jest dobry.
Mordo, mógłbyś w gównie nie siedzieć.
No, trochę wkurwa siedzi.
Tak,
Wiecie.
Ale naprawdę, przez to, że jest tak odsunięta kamera, to ja mam wrażenie, że moja postać się w ogóle nie rusza.
tak, ale wyobrażasz sobie widzieć te wszystkie...
Nie, no wiem, domyślam się, że byłoby chujowo, jakby nie było odsunięte, nie?
No, jakby się tak zdaszował, to... No, teraz jeszcze żygu, żygu.
Ty, ale jest potencjał, żeby to zrobić.
No jasne, że jest. <laughs> A Wex został, jedzie, jeździ sobie na rowerze. <laughs>
<laughs> Dałem, nie rozśmieszaj mnie.
O, i teraz robi ten atak do tyłu. Stoi, za, stoi na dupie.
Do tyłu? Um, aha.
Tak.
<laughs>
Jak, jak dwoma, jak widzisz, że... Patrz, teraz walnął je...
Ja specjalnie się, ja specjalnie zobaczyłem, że jakiś atak wykonuje i się cofnąłem na tył, kurwa, bo myślałem, że do przodu walnie.
Patrz. Tak, ale on do tyłu jak wali, to musisz centralnie na jego ogonie stać. W sensie nie na nogach, tylko na ogonie. Teraz walnął jeden atak.
Wolny ogon.
Kości ogonowej.
<laughs>
Remake V dwa, ja pierdolę. Nienawidzę was.
To co? Co, kurwa?
Arkon od razu.
Oj, do tyłu poleci teraz.
O, gryzie.
Nie, to był jump. Teraz jest frontal. Podwójny. Dobra, pięć max potów ratują przed frontalem.
Mam trzy.
Ja mam poty na dziesiąty level, więc...
Będzie do tyłu.
Na dupie, na dupie, na dupie, na dupie.
Tak, jedzie.
Ale muzyka jest kurwa dobra tutaj.
Frontal, frontal, no.
No, fanes.
O chuj, to aż taki zasięg ma? Oj! Dobra, już gone.
<laughs>
Kiedy stagger wejdzie? Tak, to jest dobre pytanie.
Jak się zapełni ten pasek chyba, ten żółty, to da radę go zastunować, co
Będzie do tyłu.
Tak, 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 tak.
nie? O kurwa, zginąłem. <laughs> Bo się zapatrzyłem na pasek.
To jest na każdym bossie taki pasek.
Jak to jest sekiro, stary.
Tak, gardę mu rozbiłem.
No tak.
Teraz mu ostatnia kulka została. Zaraz umrze.
Będzie do tyłu.
Gdzie?
I teraz to mamy normalnych ludzi przynajmniej.
No.
No bo ja jestem, kurwa, wtedy mnie nie mieliście. O nie! Okej, <laughs> okay, nie umarłem. Nie! Byłem w mojej, byłem w mojej kulce, która nie robi niestykalnym, a i wyszedłem z niej. Okej, panowie, ja mam dwadzieścia procent durability.
Czerwony.
<laughs> Dojebałem się osiem razy.
Mam do cie-, dla... Mam dla ciebie tipa jak coś na to.
No.
Nie gin.
Dzięki, mordo.
No, nie daj się trafić.
A tu jest wszędzie nasrane, mógłbyś przestać srać?
Właśnie sra.
Fajnie.
Będzie do tyłu.
Nie odchodź. O kurwa, dobra, teraz ja uciekam. Dawaj drugiego od razu. O, to aż tak daleko leci? O, o, ha.
Dobra, sześć minut mamy. Git.
Dobra, zabijemy.
Malajcie. Sobie nie mogę wyobrazić, jakich wtedy ludzi mieliśmy, że nie daliśmy rady tego zrobić. Stagger!
No, o, stagger.
Stagger! Ła. Ła, kurwa, rzeczywiście.
O kurwa.
Swipenął.
A, dawaj drugi raz, szybko, szybko. Myślicie, że w tej części Diablo pozwolą na używanie jakichś D P S meterów?
Nie.
Mm, wątpię.
Bo Diablo, o fuck, trzy były, ale...
Ale nielegalne.
Ale no...
Pamiętaj, że cały czas mówimy o Blizzardzie.
No wiem, no. Ale w WoWie pozwalają.
No, w WoWie pozwalają.
Wiesz, bo w WoWie mają miliony dolarów.
O, dupa.
Jest, będzie nagroda. Będę się chwalił, że grałem w betę.
Daj mi kurwo jakąś legendę dobrą.
Nice.
Great bait, mate.
O kurwa.
Wow.
Grand Cash Bow.
Tarcza!
Mam, mam łuk. Mam łuk. Mam, mam łuk.
Tarcza. Ja dostaję... <laughs> Tarczę dostałem, nienawidzę życia.
Mm, super, dostałem hełm pod granaty. Świetnie.
No nie, dostałem łuk, który daje mi więcej damage'u, jeśli stoję w miejscu.
I pamiętajcie, że macie jeszcze tą, y, łupy.
No i jeszcze glovesy.
Hmm? Łupy? Gdzie?
No to dostałeś za bossa skrzyneczkę.
A, sakiewkę.
Takie średnie, ale założę, bo to legenda.
No to w porządku.
Co nie? No dobra, i co? Teraz jak, jak skończy się beta, to będziemy mieli ten.
Czy to były to?
Tak.
Będziemy mieli przyczepkę do tego, do mounta.
Tak.
Mhm.
Gitara. Ojej, dobra, potrzebowałem tej chwili <laughs> odpoczynku od Soul of Dick.
A to trofeum to było jako ten, jako legenda, tak?
Hmm?
Jakie trofeum?
Bo dostałem dwie legendy, a w ekwipunku mam tylko jedną.
No, dostały ten, ta skrzyneczka była legendą też.
Aha.
Skrzyneczka, no.
A to fajnie, to dostałem tarczę na nekromancie, nie?
Weź teraz kolegów i ubijcie tego Soul of Sinnera. Dobra, dzięki za Ashawę. Ja zawijam i idę.
Nie ma sprawy.
Dzie- dzięki za kery, bez ciebie byśmy tego nie zrobili, nie, mordo?
<laughs> Oddam może przysługę za Quillek albo za Ornsteina. <laughs>
E, więc ja teraz idę się powkurwiać jeszcze, kurwa.
<laughs> E, dwieście sześćdziesiąt dziewięć śmierci na koniec rana.
<laughs> Nie, to za
Potwierdzone info.
No tak.
mało, stary. Tyle to będzie po tej, po Fridę. Dobra, idę.
Ja tak z czterysta obstawiam.
Eldo.